Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster i dzisiaj po raz drugi zapraszam Was na najsłynniejszych graczy. I znowu dzisiaj przedstawię Wam dwie sylwetki. Pierwsza z nich jest reprezentantem naszego pięknego kraju, a natomiast druga sylwetka to sylwetka gracza z zagranicy. Dzisiaj nasz wspaniały kraj reprezentuje pan Włodzimierz Piasecki, który, podobnie jak prezentowany w pierwszej części Marek Krukowski, gdyby powstała polska wersja teleturnieju The Chase, jest moim osobistym pretendentem do funkcji Chasera w tym teleturnieju. No ale niestety jeszcze tego teleturnieju w Polsce nie ma. Osobiście mam nadzieję, że kiedyś będzie. W każdym razie, wracając jeszcze do Marka Krukowskiego, który ostatnio wystąpił w Milionerach, niestety wygrał tylko tysiąc złotych. To właśnie takie uzupełnienie sylwetki Marka Krukowskiego wam się dzisiaj należy. No ale głównym bohaterem jest jednak Włodzimierz Piasecki, który e, przez kilkanaście lat występował, wystąpił w tylu teleturniejach, że wszystkich nie, nie dałem rady tutaj zmieścić. Zmieściłem najważniejsze. Przede wszystkim Miliard w rozumie. Startował kilka razy w Miliardzie w rozumie, w tym odcinku specjalnym na dziesięciolecie, nadanym w maju dwa tysiące trzeciego roku. Dalej. Występował w Krzyżówce Szczęścia. Co najmniej cztery razy w jednym z dziesięciu. Chyba dwukrotnie w Kole Fortuny w latach dziewięćdziesiątych. Raz w dziewięćdziesiątym, albo trzy razy, trzy razy nawet. dziewięćdziesiąty czwarty za Wojciecha Pijanowskiego, potem za Pawła Wawrzeckiego raz i jeszcze za Stanisława Mikulskiego. To trzy razy w Kole Fortuny. W dziewięćdziesiątym ósmym wystąpił w teleturnieju Dobra Cena wraz z innymi zawodowymi graczami, między innymi Jerzym Dobrowolskim i Markiem Krukowskim w jednej drużynie, wystąpił w Awanturze o kasę. W dziewięćdziesiątym ósmym roku, czyli w tym samym roku, kiedy w Dobrej Cenie wystąpił w Jakiej to Melodii. Brał udział oczywiście w, w teleturnieju Najlepszy z Najlepszych, w którym zgromadzili się najsłynniejsi polscy gracze teleturniejów. Wystąpił również w Wabank w czasach Kazimierza Kaczora oraz w Najsłabszym Ogniwie. Również tego teleturnieju nie ominął. No i jeszcze występował w takich mniej znanych, takich jak Telegra czy Szybka Forsa. Na T V N. To są te teleturnieje interaktywne, poranne. W każdym razie tam też podobno brał udział. Dobrze. To jest sylwetka naszego rodaka, pana Włodzimierza Piaseckiego. Natomiast druga sylwetka to Thomas Kuhne, przedstawiciel Niemiec. Thomas Kuhne, jeden z chaserów w niemieckiej wersji teleturnieju The Chase, Gefragt, Gejagt. Nosi tam ksywę Der Quiz Doctor.
Gdyż naprawdę można powiedzieć o nim Quiz Doktor. W teleturniejach debiutował równo trzydzieści lat temu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wziął udział w pierwszej niemieckiej wersji Jeopardy, czyli Riskant. W tym samym roku wystartował w niemieckiej wersji Tic Tac Toe, również na R T L, która nosiła nazwę po prostu Tic Tac Toe. I tam wygrał trzy odcinki i został niepokonanym mistrzem. Potem była przerwa. W dziewięćdziesiątym czwartym roku wziął udział w pierwszym odcinku reaktywowanej wersji niemieckiej Jeopardy. Już pod nazwą Jeopardy i nie dość, że został pierwszym mistrzem tego teleturnieju, wygrał pierwszy odcinek teleturnieju Vabank w Niemczech pod nazwą Jeopardy, to jeszcze został pierwszym, który wygrał pięć odcinków z rzędu i odszedł jako niepokonany mistrz. Do tego stopnia to się odbiło echem, że później w dziewięćdziesiątym szóstym roku brał udział w International Championship. No oczywiście to były takie międzynarodowe odcinki Jeopardy, gdzie producenci prosili producentów lokalnych wersji, aby wyznaczali e, swoich reprezentantów. No i właśnie Thomas Kühne na tych międzynarodowych odcinkach Jeopardy reprezentował Niemcy. W tym samym roku, w dziewięćdziesiątym szóstym, wziął udział w niemieckim jednym z dziesięciu, Jeder gegen jeden. Potem miał znowu przerwę. W dwa tysiące pierwszym roku wygrał jeden z odcinków niemieckiego Najsłabszego Ogniwa. Brał udział również w niemieckiej wersji jeden Kontrastu. No a kilka lat temu wziął udział jako zawodnik w niemieckiej wersji The Chase, czyli Gefragt Gejagt, aby w dwa tysiące osiemnastym roku zostać jednym z chaserów. Zresztą, zresztą to nie jest ewenement w skali światowej, takie przypadki również się zdarzały w innych krajach. E, taka ciekawostka, że jeszcze jedną z chaserek w niemieckiej wersji Gefragt Gejagt, chyba jedyną kobietą do tej pory na tym stanowisku, była nasza rodaczka, Grażyna Werner, Polka mieszkająca w Niemczech. I to było w dwa tysiące siedemnastym roku. W dwa tysiące szesnastym wzięła udział jako uczestnik, a w dwa tysiące siedemnastym była już chaserem. No i obecnie już tej funkcji nie pełni. W każdym razie to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister.